Wynajmę pokój w Bolesławcu kobiecie pracującej. Wszelkie informacje pod numerem telefonu siedemset dziewięćdziesiąt jeden zero pięćdziesiąt dwa czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Proszę dzwonić po godzinie szesnastej.
trzynastego stycznia, poniedziałek, Bogdan Mazurkiewicz. Zapraszam Państwa na wydarzenia. W Bolesławcu odbył się w niedzielę dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wolontariusze zebrali sumę pieniędzy, która przewyższyła ubiegłoroczną zbiórkę.
Uśmiech na buzi, a w sercu orkiestra. W niedzielę na ulicę w całej Polsce, także w Bolesławcu, wyszli wolontariusze z charakterystycznymi puszkami, zaopatrzeni w doskonale już wszystkim znane czerwone serduszka z napisem Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, którymi obdarowywali tych, którzy zdecydowali się wspomóc akcję, wrzucając przysłowiowy grosz do puszki.
Bardzo dużo osób w moim wieku, starszych, również młodszych, e, chodzi, zbiera pieniądze, pomagają też tutaj.
Centralnym punktem bolesławieckiego finału było, podobnie jak w latach ubiegłych, Centrum Integracji Kulturalnej Orzeł, gdzie mieściła się scena główna, gdzie prężnie działała kawiarenka, gdzie można było obejrzeć występy artystyczne, wylicytować coś ciekawego, zjeść kiełbaskę i spotkać wielu znajomych.
Przyszłyśmy dopingować swoją starszą siostrzyczkę.
Dlatego tu jesteśmy, żeby wspomóc innych.
Co roku biorę udział w akcji, dlatego i w tym roku tak samo.
Tradycyjnie już orkiestrę swoją pracą i talentem wsparli rzeźbiarze, którzy na oczach publiczności przy murach obronnych drewniane pnie przemieniali w efektownie rzeźbione ogrodowe przedmioty, które potem miały trafić na licytację.
Chcieliśmy zrobić ławkę, trzy słupy, dwa siedziska, ale niestety materiał jest za mały. No i robimy dwie ławeczki. Jedna będzie leśna, druga taka bajkowa.
Fajna akcja, dla orkiestry się zawsze fajnie pomagało.
E, w momencie, kiedy pieniądze idą na tak szczytne cele jak, jak na Orkiestrę Świątecznej Pomocy, a w szczególności na ten sprzęt, który w szpitalach później ląduje, to człowiek się nawet nie ogląda, nie, nie, nie zastanawia się, czy w tą niedzielę przyjechać i robić, tylko przyjeżdża i robi.
Podziwiam, bo naprawdę piękna sprawa. No to trzeba mieć zdolności.
W czasie dwudziestego ósmego finału zbierano pieniądze na zakup najnowocześniejszego sprzętu do ratowania życia i zdrowia dzieci, które potrzebują specjalistycznych operacji. Mimo że polska chirurgia dziecięca jest na wysokim poziomie europejskim, nadal potrzebny jest sprzęt, który pozwoli przeprowadzić więcej operacji małoinwazyjnych i endoskopowych.
Dzieci będą się dobrze czuć, że my im pomagamy.
A to już Teatr Stary, gdzie znajdowała się druga scena Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Za zebraną kwotę Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy planuje kupić między innymi lampy i stoły operacyjne, aparaty do znieczulenia, sprzęt monitorujący, zestawy endoskopowe czy urządzenia teletransmisyjne.
Świąteczno-noworoczne spotkanie Forum Samorządowego odbyło się w miniony piątek. To tradycyjne już spotkanie tego stowarzyszenia. Pośród świątecznych i noworocznych spotkań są te, które organizowane są przez różne bolesławieckie środowiska, stowarzyszenia, placówki i firmy. Ten czas spotkań obejmuje kilka tygodni, które łączą i Boże Narodzenie, i Nowy Rok. Jednym z takich tradycyjnych spotkań jest to organizowane przez Forum Samorządowe.
Podsumowujemy rok i życzymy sobie, żeby ten następny nie był gorszy. Jaki ten rok był? No myślę, że niezły, tak? Niezły. Jaki rok będzie? Tego nie wiem, ale tak naprawdę to najbardziej cieszmy się z tego, że dożyliśmy, że żyjemy w pokoju. Tu wczoraj była taka duża uroczystość Misterium Chleba, gdzie właśnie e, mówiono o tym dużo więcej, że nasze Stowarzyszenie Forum rozwija się, że mamy w naszym gronie tak wspaniałych i zacnych ludzi.
Terytorialnie forum działa głównie w granicach powiatu bolesławieckiego i stąd wywodzą się też jego członkowie. A co do lokalnych struktur samorządowych, to w polu zainteresowania stowarzyszenia jest i miasto, i powiat bolesławiecki.
Dla mnie ten rok, który upłynął, to był dosyć ważny rok, bo tak Staraliśmy się przez ten rok intensywnie zmieniać Polskę powiatową, tą naszą powiatową tutaj, bolesławiecką. Wiele rzeczy nam się udało, wiele rzeczy nam się udało rozpocząć, to jest najważniejsze i mam nadzieję, że w tym dwa tysiące dwudziestym będę starał się być optymistą i, i mam nadzieję, że, że dwa tysiące dwudziesty się uda, że wszystko to, co zaplanowaliśmy, uda się zrealizować.
Gościem tego spotkania był ksiądz Andrzej Jarosiewicz, rektor Bolesławieckiej Bazyliki Maryjnej. Ksiądz rektor pojawił się na spotkaniu w przerwie odbywanych właśnie wizyt kolędowych u swoich parafian.
Dzisiaj, przychodząc do ludzi, do różnych mieszkań, rozmawiając z nimi, oni cieszą się, że mieszkają w Bolesławcu i są za to wdzięczni, jak wygląda miasto, w jaki sposób się w tym mieście żyje, w jaki sposób działają instytucje tego miasta. Oczywiście zawsze można coś poprawić, usprawnić, ale to są zawsze perspektywy na przyszłość w tej niełatwej rzeczywistości dzisiejszego, współczesnej, dzisiejszej naszej ojczyzny i dzisiejszego państwa.
Spotkanie świąteczno-noworoczne nie mogłoby się odbyć bez nawiązania do Bożego Narodzenia. Na scenie pojawił się zatem zespół pieśni i tańca Bolesławiec. Ale były to dzieci i młodzież, w wykonaniu których kolendy i pastorałki brzmią chyba najpiękniej. Kolendy to jednak takie utwory muzyczne, których chętnie się słucha, ale jeszcze chętniej śpiewa samemu. Zatem i w tym wypadku doszło do chóralnego odśpiewania kolendy przez uczestników tego świąteczno-noworocznego spotkania.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
A teraz zapraszam Państwa na blok wiadomości w skrótowej formie. Bolesławieccy policjanci odzyskali samochód skradziony pod koniec roku w powiecie złotoryjskim. Pojazd zlokalizowano na jednej z ulic w mieście. Jego kierowca nie potrafił wyjaśnić, w jaki sposób wszedł w jego posiadanie. Grozić mu będzie zarzut paserstwa, za co może być ukarany nawet pięcioma latami więzienia.
W mieście w kilku miejscach trwają prace przy remontach i budowach dróg. Taki plac budowy jest między innymi na ulicy Żołnierzy Wyklętych, gdzie budowana jest droga wraz z odwodnieniem i oświetleniem. Budowa trwa również na ulicy Jagiellonów. Natomiast remontowana jest ulica Tulipanowa na osiedlu Kwiatowym. Budowy i remonty tych dróg są dofinansowane z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych.
pięćdziesiąt przyjętych właśnie do służby policjantek i policjantów ślubowało w piątek w Komendzie Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Po zakończeniu szkolenia podstawowego nowo przyjęci policjanci zasilą szeregi komend miejskich i powiatowych województwa dolnośląskiego. Dwóch funkcjonariuszy będzie służyło w bolesławieckiej policji. W ubiegłym roku dolnośląski garnizon przyjął w swoje szeregi prawie trzystu sześćdziesięciu nowych policjantów.
Ambasador Armenii przebywał na Dolnym Śląsku. Spotkał się z wojewodą dolnośląskim i wicemarszałkiem Sejmiku Dolnośląskiego. Rozmawiano o turystyce, gospodarce, a także o możliwości rozwinięcia współpracy międzyregionalnej między Polską i Armenią.
Wsparcie ze środków unijnych na tworzenie instytucji opieki nad dziećmi do lat trzech będzie tematem bezpłatnego spotkania informacyjnego w Jeleniej Górze. Zaplanowane na trzydziestego stycznia w punkcie informacyjnym Funduszy Europejskich szkolenie organizowane jest z myślą o osobach prywatnych i podmiotach niepublicznych zainteresowanych utworzeniem i prowadzeniem tego typu instytucji na terenie, na którym mieszka mniej niż pięć tysięcy mieszkańców. Do trzydziestego pierwszego stycznia Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego czeka na wnioski o udzielenie w bieżącym roku dotacji z budżetu województwa na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków znajdujących się na obszarze województwa dolnośląskiego. Tegoroczny budżet na ochronę zabytków w ramach naboru wniosków wynosi pięć i pół miliona złotych.
W geście solidarności z warszawskim Marszem Tysiąca Tug przed Bolesławieckim Sądem Rejonowym demonstrowali mieszkańcy miasta.
Sobotni protest przed Sądem Rejonowym w Bolesławcu zgromadził około pięćdziesięciu osób, które postanowiły zademonstrować swoją solidarność ze środowiskiem prawniczym i warszawskim Marszem Tysiąca Tug. Po grudniowym to był już drugi protest przed bolesławieckim sądem w tej sprawie.
Trochę nas jest, ostatnio było więcej, no taka pora, szybko to organizowaliśmy, żeby móc się spotkać. Sobota, zimno, ale trochę, trochę osób nas tutaj jest i to jest najważniejsze.
Na początek wspólnie odśpiewano hymn.
Wybraliśmy przyjście tutaj i pokazanie, zademonstrowanie, że nie zgadzamy się, że dla nas najważniejsza jest wolność, że nie chcemy żyć w kraju takim jak Rosja, w kraju takim jak Białoruś, w kraju takim jak Turcja. Te wszystkie kraje mają jedną wspólną cechę. Rządzi jeden człowiek. To jest pierwsza wspólna cecha. Druga, w żadnym z tych państw nie ma niezależnego sądownictwa. Myślę, że nie ma jakoś sensu strasznie tego przedłużać.
Kilkunastominutowy protest przed bolesławieckim sądem zakończył się minutą ciszy.
Bogdan, chciałbym, żebyś też kilka słów jeszcze tutaj.
Może symbolicznym, symboliczną minutą ciszy połączymy się z tymi, co pojechali do Warszawy, połączymy się z całą Polską, która protestuje i, i myślę, że to, to chodzi o tą energię, wspólną energię, tą synergię, która po prostu, żeby ona zaczęła promieniować na, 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 nareszcie, żebyśmy czuli się wspólnotą, która nie podda się. Tylko tyle.
Obecni milczeniem połączą się z demonstrującymi.
Miejmy nadzieję, że kiedyś spotkamy się tutaj po to, żeby sobie wszyscy podziękować, że udało nam się tą wolną Polskę e, obronić. Tego sobie życzmy wszyscy w nowym roku. Wolna Polska! Wolna Polska! Wolne sądownictwo! I w końcu zwyciężymy. Bardzo dziękujemy.
Za chwilę nadamy prognozę pogody dla Bolesławca na wtorek. Po niej zapraszam do obejrzenia naszych powtórkowych programów. Ja dziękuję już Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Nowo otwarty sklep zoologiczny Centrum Pupila. Tutaj znajdziesz wszystko, co niezbędne dla swojego czworonoga. W ofercie posiadamy karmy bytowe i weterynaryjne, preparaty eliminujące pasożyty wewnętrzne i zewnętrzne, przysmaczki dla psów, kotów, gryzoni, królików, ptaków oraz pokarmy dla ryb. Szeroki asortyment, świetna lokalizacja oraz atrakcyjne ceny sprawią, że naprawdę każdy wyjdzie od nas zadowolony. Serdecznie zapraszamy do naszego sklepu przy ulicy Asnyka siedem w Bolesławcu.
W nocy z poniedziałku na wtorek temperatura w Bolesławcu wyniesie dwa stopnie Celsjusza. W dzień dojdzie do siedmiu stopni. Wilgotność powietrza w nocy osiemdziesiąt pięć procent, a w dzień pięćdziesiąt pięć procent. Zachmurzenie będzie umiarkowane. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc szesnaście hektopaskali. Wiatr do osiemnastu kilometrów na godzinę z kierunków południowych.